A teraz idziemy na jednego. A teraz będziemy wódkę pić. A teraz jeszcze woda, woda, tak.
Ej, widziałeś, co się działo na parkiecie? Widziałeś to?
Ty stary, ja nie mogłem tańczyć, bo patrzyłem cały czas na ciebie, wiesz? Ale, ale wiesz, co ci powiem? Wiesz, co ja ci powiem? To ja ci to powiem. Normalnie subidubidu you can dance.
Że ja?
Ja nie wiem, czy ty jesteś jakiś agrola, czy inny pierog, ale...
Pierog, nie pier... Gleba, nie?
O, widziałem, zaliczyłeś pod parapetem.
Ty sam powiedz, sam powiedz, to orkiestra, orkiestra pierwsza klasa jest, nie?
Ja ci powiem, że tak. Bo to jest sztuka grać w playbacku i fałszować. <laughs> Ale wiesz, za co ja ich szanuję? Że zagrali ten numer kasyna. Tak.
Która?
No ten, miała matka syna. Ja kocham wódkę suflera, wiesz. Mhm.
Ty co ja miałem, widziałeś pannę młodą? Normalnie jak z żurnalu.
Ale nóżki to se mogła ogolić. Ty widziałeś oczepiny? Pan młody normalnie nie mógł znaleźć podwiązki, ty! Co to było?
Pustyni pustyni.
No, było, było.
Ty, pa ile tu ludzi, pa. Weź się no zapytaj za krótko. Kur...
Zawsze jestem kurwa kulturalny. Słuchajcie, marynarze, ja może bym tam nawet do was poszedł. Ale tu na statku strasznie chybota. Ja jestem w porządku. Ja mogę nam nawet pokazać sokółkę. Słuchajcie, gości weseli, słuchajcie. Kto jest od panny młodej? Ręce do góry. Ty popatrz, dziewczyna prawie nie ma rodziny. Jedna osoba. A od pana młodego? No, jakieś pięć, sześć. Słuchaj. Ty, to znaczy, że to są wszyscy na krzywy ryj, ty!
Tak my.
Cicho. Hmm. No tak.
Ty powiedz no mi, bo się tak rozglądam i nie widzę, że twa ukochana jest.
Wszyscy. Mhm. No.
Kto?
Żona.
A tu mów, że żona, bo mnie zmyliłeś.
Ukochana żona, gdzie ona?
Ty nigdy nie łącz tych dwóch pojęć razem. Moja niestety żona, proszę ciebie, jest gdzie jest. O, gdzie, gdzie jest moja żona? Oczywiście tam, przy bigosie. Mhm.
Tam? Co z gara wyjada?
Czekaj, weź widelczyk, nie ochelko!
Chcesz powiedzieć, że ten facet tam z wąsem to twoja żona?
Ja mówiłem, żeby nie brała tyle tej etopiryny, no i masz.
A co ona taka wielka?
Taki mój domowy czołg.
Moment, moment. Gdzie ona przód, a gdzie tył?
No jak to gdzie? Przód tam, gdzie lufer. A skoro gadamy już o nieszczęściach, to powiedz mi, gdzie ta twoja piękna inaczej? Dobra, dobra, spokój. To nie wstyd, że żona bije.
Kiedy ja już nie wiem, co mam robić.
Jak to nie wiesz co? Załatwię sprawę po męsku, tak jak ja.
Czyli jak?
Po męsku, na przykład, dam ci przykład. Wracam sobie ostatnio zrobiony do domu w stanie lekkiej nieważkości. A w drzwiach stoi mój meteor. Moja kometa Harleya. I myślę sobie, Houston, Houston, mamy problem.
Ty!
No tak było.
Houston jak ta piosenkarka, bo... Britney Houston, nie?
No i to moja Britney Whitney do mnie, gdzie byłeś, gdzie byłeś? A ja co? Po męsku załatwiłem sprawę, raz, dwa. Mhm.
Czy, czyli jak, bo nie dobrze.
Po męsku położyłem się i udawałem martwego.
Ty, ale to taka metoda niedźwiedzia, nie?
No jakby zobaczył ją bez odzieży, to nawet blisko.
Ty, patrz co ja miałem. Patrz, wracam ostatnio z roboty do domu.
No. Czekaj. Ty masz pracę?
W pomie robię.
Co to jest po?
Powolny obchód miasta.
Okej.
No to, wracam, patrzę, a tam moja czeka na mnie w sypialni.
Ale tak że nago?
Właśnie nie.
Hmm.
Słuchaj, ona się tak chciała, wiesz, erotycznie ubrać. Rozumiesz, ale ona takie rzeczy... Mm, mm, same takie.
No.
A wiesz, jak ona w tym wygląda.
No skąd?
A widziałeś kiedyś panoramę racławicką?
Widziałem.
No brać, to samo. Tego jednym wzrokiem nie ogarniesz.
Ale mimo wszystko, ale, ale...
A. No.
Mimo wszystko chciałem się tak, wiesz, że te koroneczki takie ubrać. No to wiesz co zrobiła? Firaną się owinęła! Ja bym się nie zorientował!
Jak nie?
No, nie w ogóle, tylko jej tu kamień starczał. Ci mówię! I patrz, ta decha stoi, żabki wzęgolą. Mówię, husaria! Jeszcze mocniej sobie ścisk.
No.
Ale patrzę. Po bucie są, no mówię, Krystyna.
No.
I ona do mnie nagle znienacka. Kochanie!
O,
Mówię, o, grubo idzie.
no.
A ona na mnie, kochanie! Czas rozpalić, co ugasło.
A tu widzę taka złota rybka.
Jaka złota rybka.
No.
Chyba wieloryb. No to nic. Mówię do tego swojego złotego walenia. Ty kochanie, daj mi spokój.
Mm. I co?
Kochanie, nie leż w tym przeciągu, bo wilka złapiesz, wódka ci wyleci. Co tego będziesz? A nic. Czego pragniesz i czego pragniesz? Czego pragniesz i czego pragniesz? To i powiedziałem. Wiesz czego pragniesz?
Nie, nie, nie.
Wiesz czego?
Co?
No, waty z kierem daj.
A czekaj, czekaj, idzie, ty patrz.
Panowie, co wy tu robicie?
Jak to co? No weselu jesteśmy, nie widać?
No.
To nie jest wesele.
Jak to nie?
Jak nie? Muzyka jest?
No, ksiądz jest nawet dwóch gdzieś.
I dwóch nawet. I skietrali wino pod tym, pod stołem.
No.
Proszę stąd wyjść, to studniówka jest.
Młody.
Młody, no.
Młody. Jak byłeś mały, to ja cię do chrztu trzymałem.
A ja ci brudne pieluchy zmieniałem. No.
Brudne, no.
No.
I to, po, mm, tak by, tak prawdziwy mężczyzna wygląda. I tak, to pra, no.
No, pa, to
I słuchaj, teraz ci powiem tak. I on też. A teraz idziemy na jednego, a teraz będziemy wódkę pić.
A teraz idziemy na... A teraz...